Mistrzostwa Świata w piłce nożnej rozgrywane są od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Przez ten czas futbol bardzo się zmienił, zmienił się tak jak cały świat i jego mapa polityczna. Niektóre państwa od tamtej pory zmieniły swoje granice, swój ustrój, powstały nowe kraje, a dawne kolonie uzyskiwały niepodległość. W tym filmiku opowiem wam o nieistniejących już państwach, które zagrały na Mistrzostwach Świata. Zacznę od naszych zachodnich sąsiadów. Przed wojną dwukrotnie na Mistrzostwach Świata zagrała Trzecia Rzesza. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku zajęła trzecie miejsce, a w meczu o zajęcie najniższego stopnia podium pokonała Austrię. Po Anschlussie ojczyzny Mozarta w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wydawało się, że Trzecia Rzesza wygra mundial we Francji. Jednak odpadła już w pierwszej rundzie ze Szwajcarami. Niestety w latach trzydziestych na stadiony wkroczyła polityka i podczas grania hymnu zawodnicy unosili ręce w hitlerowskim pozdrowieniu. Po drugiej wojnie światowej powstało R F N i N R D. Niemcy zachodnie odnosiły o wiele większe sukcesy. Trzykrotnie wygrały Mistrzostwa Świata i dwukrotnie Mistrzostwa Europy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zorganizowały mundial i trafiły w grupie na N R D, dla którego był to jedyny występ w tych rozgrywkach. W jedynym meczu między podzielonymi Niemcami górą było N R D, wygrało jeden do zera, ale R F N wygrało całe mistrzostwa. Nasi południowi sąsiedzi w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tworzyli Czechosłowację. Reprezentacja jest znana nie tylko z wygrania Mistrzostwa Europy i rzutu karnego strzelanego przez Panenkę, ale także z dobrych występów na mundialach, gdzie dwukrotnie przegrywali dopiero w finale i również dwa razy dochodzili do ćwierćfinału. Reprezentacja Z S R R zatrzymywała się na tym etapie trzykrotnie. Mimo o wiele większego potencjału ludzkiego, nigdy nie zajęło wyższego miejsca niż czwarte. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądałaby reprezentacja Związku Radzieckiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdyby się on nie rozpadł, to link do filmiku znajdziecie w opisie. Znajdziecie tam również link do filmiku o tym, jak kolonia zagrała na Mistrzostwach Świata, bo musicie wiedzieć, że holenderskie Indie Wschodnie znajdujące się na terenie dzisiejszej Indonezji, będące pod zwierzchnictwem Holandii, zagrały na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Awansowały tam bez rozgrywania ani jednego meczu. Dlaczego? Nie będę wam mówił, bo wszystkiego dowiecie się z tamtego filmiku. Między tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim rokiem na Półwyspie Bałkańskim istniała Jugosławia. Jej reprezentacja wygrała Igrzyska Olimpijskie, dwukrotnie zajęła drugie miejsce na Mistrzostwach Europy, ale na mundialu nigdy nie stanęła na podium, a jej największe osiągnięcie to czwarte miejsce. Jest to trochę dziwne, bo Chorwacja, jedno z państw powstałych po upadku Jugosławii, już dwa razy przebiła to osiągnięcie, między innymi rok temu zajmując drugie miejsce na Mistrzostwach Świata. Na koniec chciałbym zaprosić Was na grupę na Facebooku Przerwa na Futbol, prowadzoną przez Mateusza z kanału Footbreak, gdzie znajdziecie wiele ciekawostek, quizów i kulturalnych dyskusji o piłce nożnej. Zapraszam.